Yo, siemanko, z tej strony KJTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. W ostatnim odcinku dotarliśmy sobie na planetę Yavin 4 z planami Gwiazdy Śmierci i w tym odcinku zniszczymy sobie Gwiazdę Śmierci i to będzie prawdopodobnie ostatnia misja z Nowej Nadziei, także w kolejnym odcinku już przejdziemy sobie do części piątej Gwiezdnych Wojen Sagi Skywalkerów, ale zanim, to nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj znalazłem klocek i tutaj znalazłem właśnie takie cele. Dwa, a potrzebujemy ich czterech. No i poza odcinkiem tutaj się trochę porozglądałem i się okazało, że tu jest jeden i tu jest drugi. Także mamy już cztery i po prostu ja jestem ślepy i dlatego tylko nie zebraliśmy tego klocka w ostatnim odcinku. Także już bez przedłużania, tu jest jeden cel, tu jest drugi cel. Ej! Głupia barierka. Jeszcze raz. Inaczej może. Tu jest jeden cel. Ty, no ja tego nie zbiorę. Tu jest cel numer 2. Tu jest... Ale czemu jest takie dziwne celowanie? Strasznie dziwnie mi się kamera rusza. Dobra. Jeszcze raz. Tu jest jedno. Tu jest drugie. Tu jest trzecie. I tam jest czwarte. Super. Udało się. Tym razem już z małymi problemami kamerowymi, ale się udało. O, nawet nie musiałem go zbierać. Pierwsze koty za obroty. To niezła misja. Pierwsze koty za obroty to był 95. klocek Kyber już w tej serii. Ale patrzcie, tutaj jest takie coś złotego. I mi się wydaje, że to jest ta karta z danymi, za którą byśmy mogli sobie kupić na przykład monety razy 2. Tylko ja za Ciuliksa nie wiem, jak tam się dostać. No bo nie ma w ogóle opcji, że ja tam doskoczę, nie? A haku tu też żadnego nie ma. A jest. <gasps> Nie gadaj. Nie gadaj. Karta z danymi. Moja pierwsza. W ogóle pierwsza, jaką widziałem. Ej, to w sumie spoko. Teraz wystarczy uzbierać milion monet i będziemy mieli już boosta monety razy 2. Także to już będzie w Imperium kontratakuje, myślę. A tu jest w ogóle jeszcze jakiś klocek podobno. Ale dobra, tym się już nie będziemy zajmować. W tym momencie już po prostu lecimy do celu głównego i kończymy Nową Nadzieję.
I potem zaczynamy Imperium kontratakuje. No i dobra. W sumie to będzie misja kosmiczna, a w tych misjach kosmicznych w LEGO Star Wars 3 na przykład mi się wszystko łatwiej zdobywało. Też między innymi prawdziwego Jedi, dlatego zobaczymy. Dobra, trzyma się celu, słuchamy cutscenki. Chyba że nie będzie cutscenki. Nie no, musi być cutscenka. Beaston Legacy.
Stacja bojowa jest silnie chroniona i dysponuje siłą ognia większą niż nawet połowa floty. Analiza dostarczonych nam przez księżniczkę Leję planów pozwoliła znaleźć słabość. Mały, jednoosobowy myśliwiec powinien przedrzeć się przez zewnętrzną osłonę. Wszyscy do statków i niech moc będzie z wami.
<laughs> No i lecimy.
Ustawić skrzydła w pozycji bojowej.
Tu czerwony 5, atakuje!
Atakuj, atakuj.
Lecę z tobą, szefie. Będzie jak w kanionie żebraków na wyścigach.
Myśliwce nadlatują z trzeciej!
Luke, zaufaj instynktowi.
Dobra, damy radę. Myśliwce.
Tu czerwony dowódca. Nie mamy szans gdziekolwiek się przebić przez te wieżyczki. Do roboty, eskadro!
Dobra, za te statki dostajemy bardzo dużo siana.
Trzymaj się, Artu! Prosto w cel! I kolejny z głowy!
Okej, zbliżamy się do jakiegoś mini zestawu. O, i patrzcie, już mamy pierwszy pasek prawdziwego Jedi. Także może faktycznie nam się uda.
Kilka już nie działa, ale muszę zniszczyć więcej.
Co to? Patrz, tu jest mini zestaw. Mamy pierwszy. Klasa. Także może będzie tak, jak mówiłem.
W porządku, zniszczyłem te turbolasery.
Faktycznie, bo już mamy drugi pasek prawdziwego Jedi w ogóle.
Dobra robota, ale to jeszcze nie koniec.
Co jest grane?
Skupmy się.
Rozpoczynamy właśnie zejście. Postaraj się trzymać myśliwce z daleka od nas, Czerwony 5.
Ej, ej, bo ja zaraz padnę.
Tu czerwony 5, osłaniam cię!
Patrzcie, drugi mini zestaw już.
Ale ta stacja jest ogromna. Uwaga na następne nadlatujące myśliwce.
Mamy misję jakąś zrobioną w ogóle. Ale tu szybko idzie wszystko. I mamy prawdziwego Jedi.
Leci więcej myśliwców!
Wow.
Twoje, Czerwony 5!
Mamy to, prawdziwy Jedi. Chyba drugi w tej serii. Także nice, bo ja się zbytnio nad tym skupiam. Chyba mini zestaw ominąłem, ale też nie jestem pewien. Strasznie dużo się tu dzieje. Rozbiłem się? Nie. Dobra, wlatujemy do jakiegoś takiej przestrzeni bardziej, większej. Zbieraj pieniądze. Dobra, poleciałem tędy, to już polecę tędy. Okej, teraz myśliwcy TIE musimy rozwalać. 7 ich musimy zniszczyć. Dawaj, czwarty. Wow, wow, wow.
Ile ich tutaj jest?
Dużo, dużo. Tu leci jeden. Szósty. Jeszcze jeden. Pięknie. No, kasy natrzaskamy trochę. Ale lecimy przed siebie. Okej, jakaś cutscenka. Myślałem, że zginąłem przez chwilę. Jest i Vader. Vader. Jak zwał, tak zwał.
Sam ich zniszczę. Osłaniać.
Iha!
Luke, uważaj, młody!
A nie, to Lando chyba mówił Iha. Dobra, Han się dał przekonać. No to lecimy. Z dopalaczem. Patrzcie, mini zestaw. Go. 1 na 4, ok.
Centralny wylot jest zamknięty, póki pozostałe działają. Musimy go otworzyć. A Lord Vader najwyraźniej dołączył do naszego małego przedsięwzięcia.
Dobra, 2 na 4. A to co? Tutaj mini zestaw w ogóle jakiś losowy. Trzeci już. Czyli chyba tylko jednego nie zbiorę, jeśli mi się nie wydawało i faktycznie ominąłem. No dobra, trzeci. Nie, tajma jakiegoś. Patrzcie, czwarty mini zestaw.
Strzelaj do małych wylotów.
I tutaj będzie piąty. Patrzcie, to jest pierwsza misja, którą mogę zrobić na 100%. Jakieś osiągnięcie w ogóle. Kolejny okaz do mojej kolekcji. Zebrano wszystkie mini zestawy na jednym z poziomów. Ale jeszcze misję muszę poszukać. To nie zrobię na 100%, bo ja nie umiem w misję. Gwiazda śmierci mikro odblokowana. To za te mini zestawy pewnie. Dobra, mamy torpedę. Okej. Tutaj? Stój. Dobra, niszczymy tamto. Aha, tu są torpedy po prostu, to nie muszę jednak niszczyć.
I w co teraz? Bum! Pięknie. Dwie już wieżyczki zniszczyłem. Jeszcze dwie zostały, a nie, to są małe wyloty chyba.
Nie masz całego dnia, Luke. Strzelaj w małe wyloty.
Dobra, chilluj bombę. Dobra. I ostatni jest gdzieś po tamtej stronie pewnie. Tu jest hajs, dużo hajsu. Unik. Zbieramy torpedę. Tak, i tu jest ostatni. Cyk. Pięknie. Lecimy dalej. Otworzył się wylot.
O tak! Otwarty!
Teraz trzeba torpedą, szybko.
Hanna z broni. Mamy torpedę? Mamy dwie torpedy.
No dobra, dalej. Główny wylot jest na samym końcu.
Bum. Wpadły. Pyk. Ej, ten odcinek będzie strasznie krótki. To była strasznie szybka misja.
Co?
<laughs>
Dobry strzał, młody, 1 na milion.
Pamiętaj, moc będzie z tobą zawsze.
No i klasa. Autograf. Dacie czy nie dacie? Medal. Medal dla Luka. I Chewie też chce medal, a medalu nie ma. Okej. Najpierw C-3PO, najpierw ten. Najpierw Artu i dla Chewiego już nie ma. <laughs> Dokładnie tak. Odblokowano osiągnięcie. Nowa nadzieja. Ukończono czwartą część Gwiezdnych Wojen. Trzymaj się celu. Jeden klocek za ukończenie poziomu. 3 klocki za prawdziwego Jedi. Tylko jedna misja niestety, ale wszystkie mini zestawy Gwiazda Śmierci Mikro 5 na 6 klocków za poziom. Czyli będziemy mieli równą stówkę za ukończąc czwartą część. Naprawdę, ja jestem zadowolony. Tylko misję ogarnąć w grze swobodnej, powtórzy się ten poziom i będzie klasa. Nowa nadzieja 43%, mogło być lepiej, ale w zemście Sithów mam 32, także trzeba szukać pozytywów. No i teraz mamy Imperium kontratakuje.
Które zaczniemy sobie już w kolejnym odcinku, żeby nie mieszać tych części razem. Tak jak było już z tym atakiem klonów i zemstą Sithów, żeby już tego nie powtarzać, bo to potem się wszystko miesza. To ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, a jeśli wam się podobał, to zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnych odcinkach z tej bądź innej serii. Trzymajcie się. Na razie, cześć!